Witajcie! Dużo osób mówi, że nie nagrywam długich filmów, więc dzisiaj was zanudzę. Aczkolwiek może nie. I teraz pytanie, czy uda się go w jednym filmie zrobić? Patrzcie, Altus V sześćset, czyli podróba naszego wzmacniacza. Kto widział shorta, wie, że tutaj jest dobrze pokombinowane. Zobaczcie, mostki takie, że można stara odpalać. Z tych dwóch transformatorów możliwe, że naładował go akumulator. Co jeszcze tutaj jest godnego pochwalenia? <laughs> Proszę Państwa, zobaczmy. Jest dorobione wyjście na korektor i to akurat zostawię, bo dedykowany korektor do tego jest, Pioniera. Jest zworeczka. Gdzieś już taką zworeczkę widziałem w czymś. Nakładeczek brakuje prawie wszystkich. I tutaj nie wiem, czy nie będę szukał czegoś. Wow, patrz, jakie ładne logo ktoś tu nakleił. Po co? Nie wiem. No i z tym trzeba będzie zrobić porządek. Nie rozumiem, jaki problem był, żeby wsadzić oryginalne żarówki. No i do tego zobaczcie, co się dzieje w potencjometrze. Na, poten-, na potencjometrze głośności. To już jest jakiś, jakieś życie. No ale dobra, nieważne. Trzeba zdemontować te diody, umyć go z kurzu, bo jest grubo. Zresztą zobaczycie. No i jak widzicie, nie jest zbyt kolorowo. Naprawdę to wygląda, jakby grubo przeleżało w jakimś totalnym syfie. No i nie podoba mi się to. No i do tego będzie prawdopodobnie pełen rekap. Chociaż tu dużo tych kondensatorów na szczęście nie ma, ale pracy będzie co niemiara, żeby wyjąć to wszystko. No i zobaczcie tu, ten jest na przewodach. Ale oryginalna Elwa. Ten też jest jakoś dziwnie umocowany. Chyba brzucha dostały, ale czemu ktoś nie wymienił wszystkich? Tutaj na pewno trzeba będzie wszystkie wymienić. Co jest dobrego, że są chyba oryginalne Tesle. Chociaż ślady na śrubach śrubokrętu są, więc coś musiało być podziałane tutaj. Bardzo mi się to nie podoba, ale okej, wyczyśćmy go.
Niestety efekt nie jest najlepszy. Kurz, pył, jak go zwał, trzyma się lepiej płytki niż uchodźca pontonu. Trzeba na mokro. Krążą plotki, że nie powinno się robić takich rzeczy. No ale, no i parę minut później jest dużo lepiej. Zaczęło się pokazywać nam miejsce na mostek prostowniczy. Jeden. I tutaj nie wiem, czy to ujdzie, ujrzycie. I drugi. Dodatkowo niestety zobaczyłem takie oto rezystory, nawet jeżeli są sprawne, już się kwalifikują do wymiany. No i z automatu, jeżeli te rezystory są przypalone, to trzeba będzie zagadać do każdego tranzystora tutaj, czy wszystko z nim jest ok. No ale no, efekt czyszczenia już jest dużo lepszy. Gdzieniegdzie jeszcze wilgoć. Wydmuchałem to kompresorem. Wcześniej spsiukałem płynem kuchennym yy, i dimmerem, bo płyn kuchenny, o, tu za kostką jeszcze jest słabo, ale to poprawimy. Zamawiam kondensatory, mostki dwa. Yy, no i pomiary trzeba będzie zrobić. Dodatkowo żaróweczki do odszukania, a jak nie ma, to też trzeba zamówić. I na ten moment koniec części pierwszej. Jeżeli ktoś by miał te takie e, nakładki, to jak najbardziej proszę dać znać. A my tymczasem się żegnamy. Do usłyszenia.
It's a good show.